Mieszkańcy Bielskiej Wapienicy po raz siódmy bawili się na organizowanych w ramach dorocznego święta tej dzielnicy Dniu Wapienicy. Pierwsze podejście zaplanowane na siedemnastego maja nie powiodło się. Deszcz pokrzyżował plany i cały festyn trzeba było przesunąć o tydzień. W samo południe następnej soboty, czyli dwudziestego czwartego maja, impreza wystartowała.
Spotykamy się kolejny raz. Chyba zasłużyliśmy sobie na tą pogodę, w związku z tym, mimo że przełożyliśmy tym razem nasze spotkanie, nasz piknik o tydzień, właśnie ze względu na pogodę, to tym razem to przełożenie spotkało się z taką no, fajną, myślę, że rzeczywiście, tak jak pan mówi, zaczyna się impreza, zaczyna się spotkanie, ale widzimy już, że coraz więcej osób się zjawia, babcie z wnuczkami, rodzice, całe rodziny, także myślę, że rozpoczynamy kolejny fajny piknik.
Teren rekreacyjny przy ulicy Leśników szybko zaczął zapełniać się uczestnikami zabawy. Przybywały tu zorganizowane grupy szykujące się do występów na nowej, dużej scenie, która w tym roku zdominowała zieloną łąkę w głębi placu. Najwięcej jednak widzieć się dało całych rodzin. Maluchy miały do dyspozycji plac zabaw oraz ulubione nadmuchiwane skocznie w kształcie zamków. Te zabawki małe dzieci lubią chyba najbardziej. Z przymrużeniem oka można stwierdzić, że rodzice też je kochają. Powód jest prosty. Półgodzinne, nieustanne skakanie eksploatuje malucha w takim stopniu, że jego akumulator wymaga szybkiej regeneracji, a to daje mamie i tacie chwilę wytchnienia. W sam raz zresztą do posłuchania występów na scenie. Zanim jednak pierwsze grupy rozpoczęły swoje popisy, oficjalnie przywitano przybyłych, w tym zaproszonych gości. Wśród nich byli również bielscy radni. Nie zabrakło tutejszego samorządowca Piotra Kochowskiego.
Pan tu jest co roku.
Tak, no bo ja jestem tutaj radnym z tej dzielnicy, trudno, żeby mnie tutaj nie było. Jest to impreza, która, tak jak pan mówi, siódmy rok wpisuje się w kalendarz imprez tu w Wapienicy. Jest to bardzo ważne, ponieważ te działania mają na celu społeczeństwo tutaj w Wapienicy zintegrować, żeby czuli się jako taką dużą wspólną rodziną. No i wiele działań zostało już zrobionych, ale mam nadzieję, że to nie są ostatnie, że będą następne pomysły, które będą realizowane w przyszłości. I ta współpraca będzie z roku na rok coraz lepsza i będzie dalej się yy, rozwijać.
Wszystkiemu z nieskrywaną aprobatą przyglądał się radny Przemysław Drabek.
Pan jako radny nie jest z tego okręgu wyborczego, radny Kochowski w sumie tak, ale pana już widzę co najmniej drugi, trzeci raz z rzędu na, na imprezie, to znaczy, że, że próbuje pan po cichutku przejąć część rzeczy i zaszczepić u siebie.
Tak, znaczy powiem tak, jeżeli jestem zapraszany, to korzystam z tych zaproszeń, jeżeli tylko czas pozwala.
A to jest to, czego powinniśmy się uczyć. W moim okręgu też na przykład w Białej Północ Rady Osiedla robią bardzo fajne imprezy, spotkania i dlatego chodzę też na takie, takie spotkania, bo to jest ważne, żeby zobaczyć, jak to się dzieje w innych częściach miasta, a miasto mamy jedno i wszyscy je kochamy tak samo.
Otwarcia imprezy dokonał prezes L K S Zapora Wapienica. Klub jest bowiem głównym organizatorem Dnia Wapienicy.
Dzień Wapienicy uważam za otwarty. Dziękuję.
Coraz łatwiej organizować?
E, tak, no i poniekąd coraz łatwiej, mamy, nabieramy tego doświadczenia corocznie. E, jak widać, robimy też postępy. Pojawiła się nowa scena, w pełni zadaszona, e, są nowi podwykonawcy, także im dalej w las, tym, tym lepiej. Coraz więcej podmiotów z Wapienicy komercyjnych, typu banki czy szkoły prywatne zgłaszają się do nas z chęcią udziału w tych dniach Wapienicy, bo jest to również, jakby nie było, dla nich promocja. I więc ta koalicja, która się tutaj stworzyła w Wapienicy, da, przynosi swoje efekty. I mamy nadzieję, że ta współpraca będzie się zagęszczać, będzie coraz lepsza, z korzyścią dla tutaj wszystkich mieszkańców.
Po sakramentalnych słowach prezesa Antonika prym przejęły dzieciaki z wapienickich przedszkoli, szkół, Domu Kultury i świetlic. Było głośno i kolorowo. Pod sceną kotłowało się od wniebowziętych rodziców z aparatami w dłoniach. Występy co kilka minut przerywane były gromkimi i zasłużonymi oklaskami. Wcześniej jednak trzeba było na nie zapracować, a to okupione zostało godzinami prób.
Trzy grupy, prawie setka dzieci, rodzice pracowali nad tym, żeby przygotować stroje, przygotować wspólnie program. Myślę, że program był bardzo trudny, zwłaszcza to Ptasie Radio, z którym byliśmy już w Jasienicy na występach. Pokazaliśmy go teraz również rodzicom i innym mieszkańcom Wapienicy. Myślę, że się podobało. Dzieci bardzo lubią przychodzić tutaj. Rodzice już pytali o to w poprzednim tygodniu, kiedy zostało to przełożone. Cieszę się, że jest taka pogoda i że mogliśmy po prostu wystąpić.
Warto przypomnieć, że Dzień Wapienicy zrodził się z działań, które siedem lat temu zapoczątkował Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w ramach unijnego projektu Bielsko-Biała łączy ludzi. Wtedy najważniejszym celem było zintegrowanie lokalnej społeczności i zachęcenie do wspólnych działań. Dzień Wapienicy to jedno z takich przedsięwzięć. Dziś pracownicy bielskiego mopsu mają zdecydowanie mniej pracy, bo mieszkańcy Wapienicy działają samodzielnie. Jest już nie tylko L K S Zapora Wapienica, ale także prężne Stowarzyszenie Mieszkańców Wapienicy, które spina w całość tutejsze życie społeczne.
Na pewno jest duża zmiana organizacyjna, bo to myśmy kiedyś byli organizatorem, e, natomiast Stowarzyszenie L K S Zapora było jak gdyby naszym partnerem. Teraz role się całkowicie odwróciły, to my jesteśmy tutaj już gośćmi, a cała impreza jest organizowana właśnie przez mieszkańców i przez stowarzyszenie, co właśnie przez to osiągnęliśmy swój cel. Takie były nasze założenia, żeby po prostu Wapienica bawiła się raz w roku na swoim pikniku.
W ramach programu y, podobne działania, chociaż może nie na taką skalę, odbywają się w pozostałych dwóch dzielnicach Bielska-Białej, w Śródmieściu Bielsko i na osiedlu Grunwaldzkim. Czy to osiedle już w pewnym sensie może być dla tamtych przykładem, nie wiem, mentorem pod względem umiejętności organizacyjnych?
Ja myślę, że w ogóle jest już mentorem, dlatego że rzeczywiście program aktywności lokalnej to jest nie tylko Wapienica, później Śródmieście, na końcu Osiedle Grunwaldzkie. Na Śródmieściu mamy swój piknik parafialny. No i co się okazało, że mieszkańcy Osiedla Grunwaldzkiego tak samo chcą mieć swoje święto i w tym roku na przykład będzie pierwszy raz piknik rodzinny na Osiedlu Grunwaldzkim, więc myślę sobie, że Wapienica, przykład, a teraz już bardzo dobra praktyka, przyjmuje się i myślę, że czas na kolejne osiedla.
Dzień Wapienicy trwał do wieczora. Nawet przelotna burza nie przerwała zabawy zakończonej tańcami i muzyką.